Dzisiaj zajmiemy się technologiami transportu intermodalnego. Na pytanie, czym tak właściwie jest przewóz intermodalny? I tu odniesiemy się do definicji Głównego Urzędu Statystycznego i zgodnie z ich definicją transport intermodalny odbywa się z wykorzystaniem więcej niż jednego środka transportu i bez zmiany jednostki transportowej. Przewóz piggyback, który można tłumaczyć dosłownie jako przewóz na barana. Przewóz piggyback, który tłumaczymy dosłownie jako przewozy na barana, to przewozy, w których na głównym odcinku przewozowym samochód ciężarowy z przyczepą lub bez, ciągnik z naczepą, sama naczepa, nadwozie wymienne wraz z umieszczonym w nim ładunkiem korzysta z usługi przewozowej transportu kolejowego. W przewozach piggyback wyróżnia się trzy techniki dokonywania przewozów, a są to przewóz wagonami samochodów ciężarowych jednoczłonowych, samochodów ciężarowych z przyczepami oraz ciągników z naczepami. Druga, przewóz wagonami samych naczep siodłowych i trzecia, przewóz wagonami nadwozi wymiennych.